Cześć dziewczyny i chłopaki, witam, zapraszam w kolejnym haulu z wyprzedaży i dzisiaj mam troszkę inny film dla Was. Będzie Rossmann i Hebe, będą naprawdę świetne, bardzo duże wyprzedaże. Zawsze jak robię dla Was takie filmy, to pilnuję, żeby gazetka była minimum kilka dni do przodu, żebyście mogli te rzeczy kupić. Dzisiaj powiem Wam od razu, że te rzeczy z Rossmanna będzie Wam już trudno kupić. Natomiast zdecydowałam się nagrać ten film, żeby Wam powiedzieć, jak w ogóle szukać takich wyprzedaży, jak się o nich dowiadywać, dlatego że ja dopiero teraz odkryłam takie grupy na Facebooku, które po prostu będą w tym pomagały. Nie chodzi tutaj o wyprzedaże gazetkowe, takie regularne, gdzie co tydzień czy co jakiś tam po prostu czas zmienia się ta gazetka i po prostu kolejne grupy produktów wchodzą na wyprzedaż. Chodzi o produkty, które są wyprzedawane z Rossmanna i po prostu nie będzie ich już w sprzedaży w Rossmannie. Tych rzeczy nie ma w aplikacji, to znaczy one w aplikacji się wyświetlają, tak było podczas tej promocji, na przykład ja chciałam kupić te rzeczy w aplikacji i nie, nie, one nie były po prostu przecenione w aplikacji. Raczej nie ma ich też w gazetkach, tu nie mam pewności, ale wydaje mi się, że ich po prostu w gazetkach nie ma, dlatego że nie każdy Rossmann musi wycofywać dany produkt. Czasami dotyczy to większości Rossmannów, ale będzie jakiś taki, w którym po prostu dany produkt nie będzie na promocji. U mnie tak akurat była podczas tej promocji. Ale warto o tych promocjach wiedzieć, dlatego że to są promocje, gdzie produkty są nawet do minus osiemdziesiąt procent. Tutaj na przykład były perfumy, które w regularnej cenie kosztują sto pięćdziesiąt, a na promocji trzydzieści, piętnaście. Zaraz Wam wszystko pokażę. No i teraz najpierw powiem Wam, jak e, dowiedzieć się o takich promocjach. Jeżeli Was to interesuje, są dwie grupy, z których ja się dowiedziałam. Oczywiście, jeżeli idziecie stacjonarnie w Rossmannie, to będziecie widziały, że dany produkt jest wycofywany. One wtedy mają żółtą cenówkę. Kiedyś to była tak zwana cena na do widzenia, po prostu są takie żółte ceny i one są wtedy takie już naprawdę maksymalnie niskie. Natomiast no nie zawsze jesteście w Rossmannie, pewnie nikt w Rossmannie nie jest codziennie. Pierwsza grupa, z której się dowiedziałam, nazywa się Perfumy wymienię, sprzedam, kupię. To jeżeli Was interesują w ogóle zapachy, warto być na tej grupie, bo oprócz tego, że ludzie tam się wymieniają perfumami, często pytają, jeżeli lubię taki zapach, to co mi jeszcze polecacie? Szukam tego i tego o takich nutach, co polecacie? Tu dużo jest ludzi, którzy lubią perfumy i będą Wam na pewno podpowiadać. Zobaczcie, grupa wygląda tak po prostu, więc tu polecam się dodać. I na tej grupie właśnie e, po prostu ktoś napisał, że jest taka wielka wyprzedaż między innymi perfum. I ktoś jeszcze inny napisał, że właśnie już się dowiedział z innej grupy. No i ta grupa, słuchajcie, to jest złoto. Rossmann, tajemnicze wyprzedaże dziewięćdziesiąt dziewięć groszy poszukiwacza. Zobaczcie, zastopujcie sobie, zescreenujcie i sobie po prostu <laughs> zaobserwujcie na Facebooku. Generalnie to jest grupa prywatna, więc nie wiem, jak tutaj większa ilość ludzi przyjdzie, to, to nie wiem, co się wydarzy, ale mówię Wam o tym, bo Warto wiedzieć, tak, na, tak jak mówię, ani w aplikacji, ani w gazetce tego nie ma, tylko z tej grupy się dowiecie, jak ktoś po prostu zobaczy, wrzuci, a wiecie, jak jest na takich wyprzedażach. Po prostu bardzo szybko te rzeczy się wyprzedają. Mi się udało czwartego dnia wyprzedaży kupić trzy flaszki perfum, ale byłam w Rossmannie takim na obrzeżach Warszawy, może takim troszkę mniej uczęszczanym. Jak byłam już w Rossmannie w Piasecznie już na przykład drugiego dnia rano, to już nie było nic. No więc promocja jeszcze trwa, ale myślę, że już po prostu będzie ciężko te rzeczy dostać. Ale pokażę Wam, co mi się udało kupić, no i polecam się właśnie do grup zapisać. Właśnie perfumy mi się udało kupić. Pod tą promocję dużo rzeczy podchodziło, typu jakieś szczoteczki elektryczne ze stu pięćdziesięciu złotych przecenione na trzydzieści, jakieś tusze z L'Oreala za dziesięć złotych. U mnie już nie było nic. Było tylko kilka perfum, kilka, bo tam było bardzo dużo zapachów na początku tej promocji. I pierwszy, pierwsze co to jest Chopin. Myślę, że tak się czyta z tego co widziałam. Chopin, Chopin, Constance. Polska marka. Około sto pięćdziesiąt złotych kosztuje w cenie regularnej pięćdziesiąt mililitrów i ja mam właśnie tą wersję Constance. Kupowałam totalnie w ciemno, bo nie było w ogóle testerów. Ze stu pięćdziesięciu złotych był przeceniony na złotych trzydzieści, więc przeczytałam bardzo dobre opinie o parametrach, o tym jak się utrzymuje ten zapach, więc stwierdziłam, dobra, za trzydzieści złotych, jak mi się nie będzie podobał, to komuś dam. I jeszcze go testuję. To jest cytrusowy zapach. Cytrusowe zapachy nie są moim pierwszym wyborem, ale ma w sobie taką fajną świeżość. Ciekawy jest i będę sobie go jeszcze testować. Za trzydzieści złotych to jak najbardziej spoko. Miałam go raz tak globalnie i faktycznie nieźle się utrzymywał, <laughs> tak za trzydzieści złotych. I dalej mam zapachy bardzo niedocenione. Myślę, że dlatego właśnie jeszcze coś zostało w moim Rossmannie. To są zapachy marki Mia. One wyszły jakiś czas temu i teraz Rossmann je wyprzedawał. Zobaczcie, tu mam Mia Night i uważam, że zwłaszcza ten Mia Night jest bardzo niedoceniony. Takie jest opakowanko, ono kosztuje coś koło stówy, nie pamiętam, czy tam osiemdziesiąt kilka złotych w cenie regularnej, a po promocji trzydzieści mililitrów w Rossmannie kosztowało piętnaście, piętnaście złotych. Większe opakowanko pięćdziesięciomililitrowe dziewiętnaście. Ja wzięłam jednak trzydziestki, pomimo że te pięćdziesiątki były, bo nie znam totalnie zapachu. I powiem Wam, że ta Mia Night to jest naprawdę zapach, który warto poznać. Ja wiem, że one jakiejś popularności dużej nie mają, ale to jest taka jeżyna, czy porzeczka tu jest raczej akurat w, w składzie. E, chociaż mi to tak pachnie na przełomie porzeczki i jeżyny, ale dobra, powiedzmy porzeczka, ale przełamana czymś takim orientalnym. Jest mega ciekawy ten zapach. E, takie malutkie pakowanko mogę do torebki wrzucić, nie powiem Wam jeszcze nic o trwałości. I wzięłam jeszcze Mia Day.
Już Wam pokazuję. To był bardzo dobry wybór, bo jeszcze jest Mia Morning i akurat właśnie na drugi dzień, jak byłam w innym Rossmannie, testowałam Mia Morning i mi się nie podobało, bo pachnie dla mnie trochę jak krem Nivea, ale ten Mia Day bardzo słodki. Nie każdemu się będzie podobał, bo jest <laughs> naprawdę słodki, jest trochę tak w stylu zapachów Ariany Grande, ale właśnie tu jest i gruszka, i brzoskwinia. A powiem Wam, że ma w sobie taką kremowość w tej słodyczy i pomimo, że jak pierwszy raz powąchałam, to mówię taki ulep, ale jednak jak już zaczęłam używać, bardzo ładny, bardzo ładny. Podoba się też mojej cioci, która nie lubi słodkich zapachów, ale mimo to poszła sobie kupić właśnie ten, ten zapach, więc te trzy udało mi się kupić. Jak widzicie, ceny bardzo niskie, więc o tych promocjach po prostu warto wiedzieć, bo naprawdę te rzeczy schodzą pierwsze zawsze w Rossmannie. No i teraz Wam pokażę, co jeszcze po prostu kupiłam. Taki standardowy haul, Rossmann, Hebe. Jakieś takie mam bardziej podstawowe produkty dzisiaj, ale po prostu to mi się wszystko pokończyło. Patyczki. Zrezygnowałam na długi czas z takich zapachów sztucznych w domu, ale powiem Wam, że tak mi brakuje czegoś ładnie pachnącego i kupiłam patyczki Airwick Essential Oils Białe Kwiaty. W Rossmannie jest na promocji za piętnaście złotych, dlatego że dostałyśmy te zapachy od mojego wujka do sklepu, do Scandi mojego i powiem Wam, że świetne są. Ja nigdy nie kupowałam droższych patyczków, ale one faktycznie są lepsze. To znaczy tylko z Doroty, z te Aroma Home kupowałam, jeżeli chodzi o jakieś droższe, tak to zawsze tańsze, ale te z Airwicka są bardzo dobre, one globalnie pachną, w całym sklepie nam pachniały, więc kupiłam sobie tutaj białe kwiaty. Czasami jest tak, że mamy mało czasu, żeby tam poogarniać w domu, to yy, no ten zapach jest taki, wiecie, fajnie mieć jakiś tutaj na wejściu do domu zapach. Kupiłam też od Doroty właśnie, a propos Aroma Home, taki odświeżacz w Rossmannie, mgiełka zapachowa, świeże pranie. Tak ona wygląda, to jest taka mgiełka do domu. Mm. Powiem Wam, że ten zapach jest bardzo dosłowny, zbyt dosłowny dla mnie. To jest, o Jezu, to jest zapach takiego proszku do białych ubrań. Myślałam, że będzie trochę inny. I jakoś tak bez szału na razie. Tak psikam, wiecie. Tutaj niby piszę, żeby nie psikać na tekstylia, mimo to ja psikałam i na kanapę, i na zasłony, żeby po prostu trochę dłużej to trwało, ale to takie jest bez szału. No nie wiem, poużywam jeszcze i dam Wam znać w demku. No i całą mam ogromną siatę rzeczy z Hebe. Generalnie, słuchajcie, poszłam po coś z witaminą C, dlatego że mam super serum z uzdrowiska z witaminą C dziewięcioprocentowe, ale już mi została jedna trzecia, mam dziewięć procent witaminy C i chciałam kupić piętnaście, czyli jakby kolejną wersję i nie było, po prostu nie było ani jednego, ale zobaczyłam, że jest chyba nowe serum. Zobaczcie, marka Hebe, Radiance Booster, rewitalizujące serum do wszystkich rodzajów skóry, dziesięć procent witaminy C. I tu mam dokładnie tą samą, ten sam rodzaj witaminy C, co tam w tym serum z uzdrowiska. I to jest sodium ascorbyl Phosorbate, sorry. W każdym razie, no w tamtym uzdrowisku jest właśnie to ta sama forma. Ja zazwyczaj wybieram inne formy, ale firmie Uzdrowisko ufam, stwierdziłam, że spróbuję tej formy, jest spoko. Więc tutaj akurat, dobrze, że to jest dziesięć procent tej formy witaminy C, ale tu jest też centella i jest kwas hialuronowy, więc w sumie wydaje się idealne to serum. Jest na promocji za trzydzieści złotych, więc witamina C i wąkrota azjatycka, bo w ogóle w którymś haulu <laughs> mówiłam centella, centella i ktoś tam się oczywiście zapytał, czy wiesz, co to jest centella. No, mi się wydaje, że chyba można zamiennie używać. Ja wiem, że po polsku się mówi po prostu wąkrota, no ale przecież to jest to samo. Więc z wąkrotą azjatycką i z witaminą C to są fajne przeciwstarzeniowe składniki, więc akurat tak, powiem Wam, zainteresowało mnie to serum. Ehm, dobra, tu mam jakieś krople do oczu, to mniejsza o to. Do twarzy wzięłam sobie jeszcze z Lale y, hydrolat z opuncją. Nic nie było fajnego, jeżeli chodzi o toniki, hydrolaty, a ja jestem po prostu uzależniona od tego, że rano po umyciu twarzy muszę się tak czymś spsikać i to mnie po prostu budzi. Oprócz tego, że to jest fajne dla skóry, to mnie po prostu budzi. No i w końcu wzięłam ten hydrolat z opuncji. Opuncja też jest fajna, przeciwstarzeniowa, trzynaście złotych na promocji, a to jest maleństwo, to mi się zaraz skończy. Takie, wiecie, pięćdziesięciomililitrowe opakowanko hydrolatu. Co jeszcze mam? Mam dużo rzeczy takich, powiem Wam, kupiłam sobie do opalania Hawaiian Tropic. Ja mówiłam chyba w Denku, że go kupię, bo uwielbiam go i teraz jak lecimy na Sri Lankę, zastanawiałam się, czy nie wziąć innego, bo są teraz wyprzedaże takich kremów. Jak jeszcze gdzieś lecicie, to właśnie to jest <laughs> dobry moment, żeby coś takiego kupić w Hebe, bo jest po prostu wyprzedaż jakiejś kolastyny, Liren, połowę tańszych, bo to kosztuje po promocji czterdzieści złotych, trochę sporo, ale tak go uwielbiam. On jest serio satynowy, pachnie kokoskiem i ja go też do twarzy używam. Więc stwierdziłam, że dobra, na taką egzotyczną podróż trzeba mieć taką ultra fajną ochronę. On w ogóle nic nie bieli, e, uwielbiam go, więc, więc go kupiłam. I wzięłam sobie jeszcze aloes. Ja wzięłam aloes z Yumi, też był na promocji. Wielofunkcyjny żel aloesowy. Były takie aloesy dedykowane po opalaniu, ale powiem Wam, że skład był gorszy niż tutaj, więc wzięłam ten z Yumi. Ja go zużyję, jak nie zużyjemy go właśnie po słońcu, to go zużyję na włosy, e, więc taki sobie po prostu żel aloesowy. No i aloes jest na pierwszym miejscu, a potem jest po prostu trochę olejków, więc naprawdę spoko, nawet no taki standardowy aloesowy, świeży zapach. Wzięłam dużo rzeczy do ciała, dlatego że tu teraz będzie seria żeli pod prysznic, dlatego że ja takie podstawowe rzeczy nie, wiecie, kupuję na ostatnią chwilę A że zawsze kupuję taką pielęgnację z tego, co jest na promocji, to zawsze kończę z jakimś takim dziwnym żelem albo z jakimś za mocnym i ten, więc skorzystałam z tego, że było dużo <laughs> fajnych rzeczy na promce i wzięłam Lirene Oil Therapy czarny pieprz, pieprz i arbuz za sześć złotych. Też jest, wyprzedają w ogóle te żele, akurat w Hebe, więc widzicie, sześć złotych. I wiecie, jak daje pieprzem? To jest w ogóle ciekawe, nigdy nie zwróciłam uwagi na ten żel. Jest jakaś taka nowa chyba seria My Bio, Pech Skin Balance, żel nawilżający, humektanty i algi, kwas hialuronowy. To może być fajne dla mojej skóry. Chociaż powiem Wam, że wszystkie te żele są chyba oparte o... Chociaż nie, ten ma mm, jakąś delikatną substancję myjącą. Wszystkie pozostałe są oparte o S L S. Ale ten może być właśnie spoko dla mojej skóry. Słuchaj, to chciałam już dawno przetestować. Bardzo mnie interesowało, bo to jest niby olejek żelowy, więc bardzo byłam tego ciekawa i wreszcie było na promocji. To jest A A e, Yummy Skin Raspberry, czyli ja mam e, malinowy. Jezu, jeszcze jeden. Lirene e, Power of Plants, opun, opuncja i to też jest żel olejek, to też jest olejkowy żel pod prysznic. Zawsze szukam takich rzeczy. Mm, mało jest takich żeli z olejkiem. No i zobaczymy, czy faktycznie będzie czuć te olejki, nie? Wszystkie oczywiście na promce w Hebe. Tyle jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy. Jeszcze tutaj widzę dezodorant Dove przeceniony na osiemnaście złotych. Ja wzięłam ten um, ogórkowy, ja zawsze mówię, że to jest mój ulubiony, najlepszy. Pięknie pachnie, więc akurat na promocji osiemnaście złotych to już teraz dosyć wysoka jest ta cena nawet po promocji, ale on jest bardzo wydajny. Ostatnie rzeczy do ciała. Mam dwa peelingi moje ulubione. Pierwszy to jest Hebe Body Scrub i tu akurat mam Sunny Orange. E, pomarańcza poprawia humor, zawsze spoko. I akurat są na promce, zawsze jak są na promocji to biorę, bo one są najlepsze olejkowe. Ale kocham ten też Bielenda. I jest tylko jedna wersja w Hebe. Jest właśnie ta figowa, też był na promce, więc wzięłam, bo to jest i tak mój ulubiony zapach. Ta figa jest tak wyjątkowa, to jest tak kobiecy zapach. Myślę, że wielu dziewczynom się będzie podobać. Polecam Wam i żel pod prysznic z tej serii i właśnie ten figowy olejek. Czuję się, jakbym używała czegoś dużo droższego, więc bardzo lubię. A jeszcze mam balsam i Stara Mydlarnia też była na dobrych promocjach. Ja wzięłam sobie kaszmirowy. Z proteinami, z jakimś tutaj, wiecie, z, z niby z jedwabiem, no taki ten skład był spoko, a tylko dwadzieścia kilka złotych to kosztowało. I zobaczcie, to jest zabezpieczone. Nikt tego nie otwierał, ja wiem, że będę pierwszą osobą, która to otworzy. Co prawda zapachu nie można sprawdzić, ale ja i tak w sumie nie <laughs> sprawdzam na niczym, bo wiem, że to już się może zacząć tam psuć. Zwłaszcza, że tu ma trzy miesiące od otwarcia, więc tutaj brawo Stara Mydlarnia za zabezpieczenie.
I ostatnie rzeczy wzięłam sobie do włosów. A, jeszcze tu coś mam, jeszcze tu coś mam w tej siatce. Mam żel pod prysznic, jeszcze jeden. Zwariowałam, wiem. Ale w sumie z moim mężem, jak to zaczniemy używać, to pewnie zaraz się pokończą. I tutaj mam bambus i mleczko kokosowe. O, kocham ten zapach. Kocham ten zapach z Nacomi. I mam y, też właśnie albo, oj sorki, mam albo peeling, albo piankę z tej serii i on jest taki boski. O, to jest taki kokosek, ale właśnie w wersji mleka kokosowego, nie taki ostry, drażniący, tylko właśnie taki mleczny kokos, bardzo fajny. Też są wszystkie na promce, wszystkie te zapachy. Do włosów wzięłam, słuchajcie, dwie rzeczy. Wzięłam szampon, który to jest moje kolejne opakowanie, co jakiś czas do niego wracam. W ogóle cała seria jest super. To jest Nacomi Almond Oil Shampoo, czyli z olejem migdałowym, kwasem hialuronowym i proteinami. To jest, uwaga, właśnie szampon z proteinami, więc nie każdemu spasuje, ale u mnie jest super. I też był na promocji chyba osiemnaście złotych. I tutaj e, mam problem taki, który <laughs> często się u mnie pojawia i o którym Wam mówię na filmach, ponieważ wydaje mi się, że ten kosmetyk jest troszkę podpsuty, bo generalnie ja sobie od razu go odkręciłam, bo od razu mam zamiar go zacząć używać i chciałam sobie powąchać, bo pamiętam, że one, ta seria w ogóle cała pięknie pachnie. No i słuchajcie, to nie jest ten zapach. To nie jest ten zapach, jest podobny, ale tak jakby troszkę słabszy i jeszcze coś jest takiego, tak jakby jakaś guma. Generalnie moja ciocia akurat, bo zrobiłam zakupy, byłyśmy razem, pokazałam jej ten szampon, a ona wtedy wybierała się właśnie do Hebe i mówię, kurczę, weź mi ten szampon i go zwróć po prostu. Zrób reklamację, bo mówię, bo to jest popsute. I faktycznie zabrała ten szampon, zabrała paragon i panie w Hebe wymieniły jej na inny. Powiedziały, że no nie mogą jej jakby zrobić zwrotu, zresztą to nawet nie był zwrot, tylko po prostu reklamacja, to wiecie, dwie różne rzeczy. I one powiedziały, dobra, to wymienimy, ale jakby nie, nie przyjmiemy reklamacji. No i wymieniły na inny i ten pachnie trochę lepiej, ale moim zdaniem dalej tamten, który miałam kiedyś, pachniał inaczej. I obie jak właśnie wąchałyśmy, to stwierdziłyśmy, że to jest taki zapach, no tak jakby troszkę się już zastał ten produkt. Moim zdaniem te kosmetyki nie są w ogóle zabezpieczane. Żadne kosmetyki z Nacomi. Więc ktoś może, wiecie, odkręcać, wąchać. Nie wiem, czy może być tak, możecie mi tutaj <laughs> napisać, bo on ma dobrą w ogóle datę i nie ma też tego słoiczka, czyli tak jakby no nie ma tego czasu od otwarcia. W takim przypadku podobno liczy się data ważności, więc on powinien być dobry. Nie wiem, czy może być tak, że jeżeli chodzi o kosmetyki naturalne, to te zapachy różnią się w danych partiach, to znaczy na pewno tak może być, ale powiem Wam, że tu naprawdę ten zapach to tak podjeżdża tak trochę jakby Był podpsuty, no ale nic. Będę go i tak próbowała użyć w takim razie, skoro został wymieniony. I zobaczę, zobaczę, co się będzie działo. W ogóle powiem Wam, że pani w Hebe, właśnie jak nie chciała go wymienić, to moja ciocia mówi, zasugerowała jej, żeby pani powąchała, żeby pani sama oceniła, czy to nie jest popsute. Tak jakby zjełczały taki ten zapach, wiecie. Pani powiedziała, że nie, nie może otworzyć naturalnego kosmetyku. Ja mówię, no właśnie, ale ktoś inny mógł otworzyć. No nic, powiem Wam w denku na pewno, czy go zużyłam. No czy spróbuję, spróbuję, bo teraz mi przyszło w sumie do głowy, że może faktycznie, może po prostu te zapachy w danej serii się tak różnią, ale powiem Wam, że naprawdę tak podjeżdża troszkę, jakby nie był do końca świeży. W każdym razie jeszcze wzięłam sobie proteinową objętość mangową odżywkę od Yumi. Bardzo mi się sprawdzają te rzeczy do włosów. Miałam jeden szampon, który był totalnie na nie, jeżeli chodzi o moje włosy, ale wszystkie maski i odżywki super. A mangowej nigdy nie widziałam, więc ona chyba jest nowa i też była na promocji. W ogóle zobaczymy sobie. Yumi bardzo fajnie robi te zapachy. Zaraz zobaczymy, jak ona pachnie. Tak trochę wezmę. No, fajne mango, fajne mango. Naprawdę fajne. Tylko, wiecie, to jest odżywka na objętość, do włosów pozbawionych objętości, więc nie wiem, czy odżywka może cokolwiek zadziałać w tej kwestii. Chociaż może, może trochę tak, wiecie, dawać takie wrażenie, jakby tych włosów było więcej. Zobaczymy. To wszystko, całe moje zakupy. Także jak widzicie, nie było dzisiaj jakoś tak super dużo ciekawych rzeczy do twarzy i tak dalej, ale chciałam Wam bardzo powiedzieć po prostu o tych promocjach Rossmannowych, żebyście sobie, jeżeli Was to interesuje, zapisały się do grup i żebyście już na przyszłość mogły śledzić te grupy. Także dzięki za oglądanie, pamiętajcie o kciukach i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!